Cześć, dzień dobry, witam Was w serii poświęconej jednemu nawykowi, który potrafi zdziałać cuda, jeśli chodzi o poprawę sprawności oraz o sprawienie, że Wasz dzień stanie się lepszy. Mowa oczywiście o nawyku porannej gimnastyki. Nie wiem, czy wiecie, ale żeby wprowadzić jakiś nawyk do swojego życia, to bardzo ważne jest to, żeby wykonywać daną czynność najlepiej codziennie, a dodatkowo fajnie, żeby ta rzecz, którą wykonujemy, była na początku na tyle mała, żeby się nam ją chciało zrobić. Dlatego od dzisiaj, od dnia 1 sierpnia, od poniedziałku do piątku, codziennie o 6 rano będę umieszczał taki krótki, 5-minutowy zestaw porannej gimnastyki. Wystarczy wstać te 5-10 minut wcześniej, włączyć YouTube'a i ćwiczyć razem ze mną. Jestem przekonany, że ten nawyk bardzo pozytywnie wpłynie na takie wasze codzienne funkcjonowanie i po prostu wasz dzień będzie lepszy. I mam do was ogromną prośbę, żeby nie ominąć żadnego filmu, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj i dzwoneczek, bo dzięki temu YouTube będzie wam przypominał o kolejnych materiałach. No i mam jeszcze prośbę, jeśli ta akcja się wam podoba, to koniecznie dajcie znać swoim znajomym, którzy również powinni się z nami wspólnie poruszać. Tymczasem widzimy się już jutro w pierwszym materiale. Do zobaczenia. Cześć.